W świecie muzyki pop niewiele nazwisk budzi takie emocje jak Michael Jackson. Nie był tylko gwiazdą, był fenomenem kulturalnym, który zmienił samą istotę muzyki, tańca i przemysłu rozrywkowego. Jego życie to historia zawrotnych wzlotów, ciągłych przemian i nierozwiązanych tajemnic. Od biedy do światowego uznania, od twórczych przełomów po osobiste tragedie, to kronika człowieka, który na zawsze zostawił swój ślad w historii. Zanim przejdziemy do głównej części, chcielibyśmy poprosić o drobne wsparcie. Polubienie i subskrypcja będą najlepszym podziękowaniem. Dziękujemy. W małym domu w Gary w stanie Indiana rozpoczęła się legenda. Michael, ósmy z dziesięciorga dzieci, nie miał łatwego dzieciństwa. Jego ojciec Joe Jackson był surowym i wymagającym człowiekiem, który wzbudzał w dzieciach strach i dążył do perfekcji za pomocą surowych metod. Później Michael przyznał, że żył w ciągłym napięciu, bojąc się ojcowskiego pasa. Ale to właśnie w tych trudnych warunkach jego talent rozbłysnął szczególnie jasno. Już w wieku pięciu lat dołączył do braci w zespole muzycznym, który w przyszłości stał się znany jako The Jackson Five. Jego matka Catherine jako pierwsza dostrzegła w nim geniusz. Wspierała go nawet, gdy pracowała na nadgodzinach, by wyżywić rodzinę. Wczesna tragedia, śmierć jego młodszego brata Brandona, wkrótce po narodzinach jeszcze bardziej zjednoczyła rodzinę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku Michael został głównym wokalistą The Jackson Five. Jego przejmujący głos i niesamowite ruchy taneczne zachwycały publiczność na lokalnych konkursach. Przełomowym momentem była wygrana w konkursie w słynnym Teatrze Apollo w Harlemie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Tam zauważyli ich przedstawiciele wytwórni Motown Records. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przy wsparciu Diany Ross zespół podpisał kontrakt. Ich pierwszy singiel I Want You Back natychmiast zajął pierwsze miejsce na liście Billboard Hot sto, czyniąc The Jackson Five sensacją. Michael miał zaledwie jedenaście lat, a już błyszczał jaśniej niż wszyscy. Jego charyzma, unikalny zakres wokalny i niesamowita energia na scenie były niepowtarzalne. Następnie pojawiły się hity I B C, The Love You Save i I'll Be There, które ugruntowały pozycję The Jackson Five jako jednej z najbardziej udanych grup lat siedemdziesiątych. Ale dla Michaela to był dopiero początek wielkiej drogi. Przed nim czekała solowa kariera pełna jeszcze większych sukcesów i wyzwań. Trudności dzieciństwa zahartowały w nim stalową wolę, która pomogła mu zdobyć tron króla muzyki pop. W wieku trzynastu lat Michael Jackson rozpoczął solową karierę, która na zawsze zmieniła przemysł muzyczny. Jego pierwszy singiel Got to Be There z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku pokazał jego niesamowite zdolności wokalne. Prawdziwym przełomem był jednak album Off the Wall z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Wyprodukowany przez legendarnego Quincy'ego Jonesa, ten album był rewolucyjną mieszanką popu, soulu, funku i disco. Pierwszy singiel Don't Stop Till You Get Enough z jego zaraźliwym rytmem i charakterystycznym falsetem Michaela natychmiast stał się klasykiem i przyniósł mu pierwszą nagrodę Grammy.
Album sprzedał się w nakładzie ponad dwudziestu milionów egzemplarzy, ale Michael nie zamierzał spocząć na laurach. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku wydał Thriller, który do dziś pozostaje najlepiej sprzedającym się albumem w historii z nakładem około sześćdziesięciu sześciu milionów egzemplarzy. Wpływ albumu był nie tylko komercyjny, ale i kulturalny. Teledyski do piosenek Billie Jean i Beat It przypominały bardziej krótkometrażowe filmy z nowatorską choreografią i efektami specjalnymi, a teledysk do Thrillera stał się czternastominutowym arcydziełem horroru, które całkowicie zmieniło postrzeganie teledysków muzycznych. Reżyser John Landis pokazał Michaela w rolach wilkołaka i zombie, prezentując jego niesamowite zdolności taneczne, które uczyniły go ikoną. Sukces albumu był oszałamiający. Spędził trzydzieści siedem tygodni na szczycie listy Billboard dwieście i wydał siedem singli, które znalazły się w pierwszej dziesiątce. Na ceremonii Grammy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Thriller zdobył rekordowe osiem nagród, w tym dla albumu roku. Występy na żywo Michaela były równie legendarne. Jego słynny moonwalk, który po raz pierwszy pokazał na show z okazji dwudziestego pięciolecia Motown w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych ruchów tanecznych wszechczasów. Wraz z rozwojem kariery rosły jego umiejętności biznesowe. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Michael dokonał jednego z najbardziej genialnych posunięć w historii muzyki. Kupił prawa do katalogu piosenek The Beatles za czterdzieści siedem przecinek pięć miliona dolarów, wyprzedzając samego Paula McCartneya. To przejęcie dało mu kontrolę nad najcenniejszymi utworami takimi jak Yesterday, Let It Be i Hey Jude. Katalog przynosił miliony dolarów rocznie, a jego wartość stale rosła. Ale Michael nie poprzestał na tym. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku podpisał z Sony Music rekordowy kontrakt na sześćdziesiąt pięć milionów dolarów, największy w tamtym czasie. Umowa przewidywała zaliczkę w wysokości pięciu milionów dolarów za każdy z sześciu kolejnych albumów oraz jeden milion dolarów za każdy sprzedany nakład powyżej pięciu milionów egzemplarzy. Michael był także pionierem w dziedzinie kontraktów reklamowych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku podpisał umowę z Pepsi na pięć milionów dolarów, która obejmowała serię reklam i sponsoring jego trasy Victory Tour. Partnerstwo okazało się tak skuteczne, że udział Pepsi w rynku wzrósł o osiem procent. Z każdym rokiem finansowa potęga Michaela tylko się umacniała. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku połączył swój katalog muzyczny A T V z działem wydawniczym Sony Music, tworząc Sony Cloud A T V Music Publishing. Firma ta kontrolowała prawa do ponad dwustu pięćdziesięciu tysięcy piosenek, w tym hitów Elvisa Presleya, Boba Dylana i Taylor Swift.
W chwili śmierci w dwa tysiące dziewiątym roku majątek Michaela Jacksona szacowano na około pięćset milionów dolarów, co czyniło go jednym z najbogatszych muzyków w historii. Jego muzyka i decyzje biznesowe ustanowiły nowe standardy dla całej branży, a jego wpływ będzie odczuwalny przez wiele pokoleń. Sława Michaela Jacksona rosła, ale wraz z nią rosła presja, która podkopywała jego zdrowie i życie osobiste. W połowie lat osiemdziesiątych pojawiły się plotki o zmianach w jego wyglądzie. Jego skóra niegdyś ciemna stawała się coraz bledsza. Społeczeństwo natychmiast zaczęło spekulować, że wybiela skórę, by wyglądać jak biały. W rzeczywistości Michael cierpiał na bielactwo, chorobę powodującą utratę pigmentacji skóry. Zdiagnozowano u niego także toczeń, chorobę autoimmunologiczną. Aby wyrównać koloryt skóry, Michael zaczął używać makijażu i kremów rozjaśniających, co stało się powodem nieustającej krytyki. Pomimo tych problemów Michael nadal tworzył. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku razem z Lionelem Richie napisał We Are the World, charytatywny singiel, który zebrał ponad sześćdziesiąt trzy miliony dolarów na pomoc głodującym w Afryce. W nagraniu wzięły udział gwiazdy pierwszej wielkości, takie jak Stevie Wonder, Paul Simon i Tina Turner. Piosenka stała się światowym hitem. W tym samym roku jego trasa z braćmi Victory Tour przyniosła ponad siedemdziesiąt pięć milionów dolarów i ustanowiła nowe rekordy sprzedaży biletów. Michael aktywnie zajmował się działalnością charytatywną, przekazując miliony na cele organizacji takich jak United Negro College Fund czy Make-A-Wish Foundation. Jednak presja mediów tylko się nasilała. Plotki o licznych operacjach plastycznych i wybielaniu skóry nie ustawały, przyćmiewając jego muzyczne osiągnięcia. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku wydał album Bad, który przyniósł pięć singli na pierwszym miejscu listy Billboard Hot sto i sprzedał się w nakładzie ponad trzydzieści pięć milionów egzemplarzy. Jednak uwaga mediów skupiała się głównie nie na muzyce, lecz na jego zmienionym wyglądzie i coraz bardziej ekscentrycznym zachowaniu. Taka była cena niebywałej sławy. Nawet w cieniu plotek i skandali twórczy geniusz Michaela Jacksona nadal błyszczał. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku współpracował z legendarnymi reżyserami George'em Lucasem i Francisem Fordem Coppolą przy tworzeniu filmu trzy D Captain E O dla parków Disneya. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku wydał Bad, swój pierwszy album studyjny od pięciu lat. Brzmiał on bardziej surowo i agresywnie niż poprzednie prace, a piosenki takie jak Smooth Criminal czy Dirty Diana poruszały tematy niesprawiedliwości społecznej i polityki seksualnej. Teledyski towarzyszące albumowi, w tym Bad wyreżyserowany przez Martina Scorsese, stały się prawdziwymi arcydziełami, które przesunęły granice wideoklipów muzycznych. Wpływ Michaela na popkulturę był niezaprzeczalny. Jego charakterystyczne ruchy taneczne, styl ubioru i techniki wokalne inspirowały niezliczoną liczbę artystów i fanów. Zburzył bariery rasowe w przemyśle muzycznym i utorował drogę nowemu pokoleniu czarnoskórych artystów.
Jego wpływ wykraczał poza muzykę. Stał się filantropem, wykorzystując swoją sławę do zwracania uwagi na ważne problemy, takie jak badania nad AIDS czy dobrostan dzieci. Koniec lat osiemdziesiątych był dla Michaela Jacksona czasem niesamowitych osiągnięć. Album Bad z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku odniósł ogromny sukces, wydając pięć singli numer jeden na liście Billboard Hot sto, w tym I Just Can't Stop Loving You, Bad i Man for Man in the Mirror. Album sprzedał się w nakładzie ponad trzydzieści pięć milionów egzemplarzy na całym świecie i ugruntował pozycję Michaela jako największej gwiazdy planety. W ramach promocji albumu wyruszył w swoją pierwszą solową trasę koncertową Bad World Tour. Trasa była monumentalna. Trwała szesnaście miesięcy, obejmowała sto dwadzieścia trzy koncerty w piętnastu krajach i przyniosła ponad sto dwadzieścia pięć milionów dolarów, stając się najbardziej dochodową trasą solowego artysty w tamtym czasie. Występy na żywo Michaela były cudem choreografii, scenografii i charyzmy, obejmując zapierające dech w piersiach wykonania jego największych hitów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku Michael wydał autobiografię Moonwalk, która uchyliła rąbka tajemnicy jego życia prywatnego i procesu twórczego. Książka stała się bestsellerem, sprzedając się w nakładzie ponad pięćset tysięcy egzemplarzy w pierwszym roku. Ujawniła głębię artystycznej wizji Michaela i jego nieustanne dążenie do perfekcji. W tym samym roku kupił ogromne rancho w Kalifornii, które nazwał Neverland Valley Ranch. Rancho o powierzchni dwa tysiące siedemset akrów z prywatnym parkiem rozrywki zoo i kinem stało się symbolem jego sukcesu i ekscentryczności. Było to miejsce, gdzie mógł uciec od presji sławy i powrócić do dzieciństwa. Na przełomie lat osiemdziesiątych Michael Jackson znajdował się na szczycie swojej kariery. Przeobraził przemysł muzyczny i stał się globalną ikoną kochaną przez miliony. Jednak nawet w obliczu takiego sukcesu już wtedy zaczęły kiełkować ziarna jego przyszłych trudności i skandali. Nieustanne zainteresowanie mediów, presja prześcignięcia samego siebie i intensywny grafik pracy miały odcisnąć swoje piętno w kolejnych latach. Wraz z rozwojem kariery Michaela Jacksona jego życie osobiste stawało się coraz bardziej skomplikowane i kontrowersyjne. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku zszokował świat, poślubiając Lisę Marie Presley, córkę Elvisa Presleya. Ten związek spotkał się ze sceptycyzmem. Prasa i opinia publiczna wątpiły w jego szczerość i motywy Michaela. Pomimo tego Michael nadal tworzył. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku wydał album History Past, Present and Future Book One. Podwójny dysk zawierający jego największe hity oraz nowy materiał. Singiel Scream Duet z siostrą Janet Jackson był wyzwaniem dla prasy, która nieustannie omawiała jego życie osobiste. Album History pokazał nieustanne innowacje Michaela w produkcji muzycznej. Teledyski towarzyszące albumowi, w tym postapokaliptyczny Scream i monumentalny Earth Song, były nowatorskie pod względem skali.
Jego ekologiczny hymn Earth Song stał się światowym hitem, osiągając pierwsze miejsce w kilku krajach i zwracając uwagę na problemy wylesiania i ochrony zwierząt. Jednak w życiu osobistym Michaela problemy trwały. Jego małżeństwo z Lisą Marie Presley zakończyło się rozwodem w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć z powodu plotek o zdradach i różnic w kwestii dzieci. W tym samym roku Michael poślubił po raz drugi Debbie Rowe, pielęgniarkę, którą poznał przez swojego dermatologa. Para miała dwoje dzieci, Prince'a i Paris, zanim rozwiedli się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. W tym czasie wygląd i zachowanie Michaela pozostawały źródłem niepokoju dla mediów. Jego coraz bledsza skóra, zwężony nos i życie w odosobnieniu rodziły plotki o jego zdrowiu psychicznym i fizycznym. Niektórzy oskarżali go o próby stania się białym, podczas gdy inni widzieli w jego przemianie tragiczny rezultat walki z kompleksami. Pomimo osobistych wstrząsów muzyka Michaela pozostawała nowatorska. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku wydał album Blood on the Dance Floor: History in the Mix, składankę remiksów, która pokazała jego dalsze eksperymenty z muzyką elektroniczną. Główny utwór Blood on the Dance Floor o industrialnym brzmieniu stał się światowym hitem i umocnił reputację Michaela jako muzycznego innowatora. Na progu nowego tysiąclecia Michael Jackson pozostawał jednym z najbardziej wpływowych artystów, mimo że jego życie osobiste było pełne sprzeczności. Jego muzyka i artyzm nadal inspirowały i fascynowały miliony. Jednak nieustanna presja i cena sławy zaczynały dawać o sobie znać. Wraz ze wzrostem sławy i wpływu Michaela Jacksona rosły również jego problemy finansowe i prawne. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku trzynastoletni chłopiec Jordan Chandler oskarżył go o molestowanie. Oskarżenia wstrząsnęły światem, a Michael znalazł się w centrum medialnego huraganu. Mimo że utrzymywał swoją niewinność, ostatecznie doszedł do porozumienia z rodziną Chandlerów, wypłacając im według plotek dwadzieścia dwa miliony dolarów. Niektórzy uznali to za przyznanie się do winy, inni za praktyczne rozwiązanie, by uniknąć długiego i wyczerpującego procesu sądowego. Tak czy inaczej, oskarżenia i ugoda miały głęboki wpływ na wizerunek i karierę Michaela. Po skandalu jego sytuacja finansowa zaczęła się pogarszać. Jego rozrzutne wydatki, w tym utrzymanie rancza Neverland i ogromne kolekcje dzieł sztuki, mocno nadszarpnęły jego zasoby finansowe. Był zmuszony zaciągać pożyczki, a jego długi zaczęły się piętrzyć. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Michael zmierzył się z kolejnym pozwem od byłych partnerów biznesowych Stevena Haflina i Arnolda Kleina w związku z nieudanym projektem kosmetycznym. Sprawa została rozstrzygnięta poza sądem, ale był to kolejny cios dla finansów i reputacji Michaela. Mimo tych trudności Michael nadal czynił dobro. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku założył fundację Heal the World Foundation, której celem było pomaganie dzieciom na całym świecie.
Fundacja przekazała miliony dolarów na wsparcie szpitali dziecięcych, schronisk i innych organizacji charytatywnych. Jednak nawet jego działalność charytatywna nie obyła się bez skandali. W dwa tysiące drugim roku były dyrektor wykonawczy fundacji pozwał Michaela, twierdząc, że ten wykorzystywał środki organizacji na osobiste cele. Pozew ostatecznie został oddalony, ale był kolejnym przypomnieniem o skomplikowanej sieci problemów finansowych i prawnych otaczających życie Michaela. Z nadejściem nowego tysiąclecia sytuacja finansowa Michaela stawała się coraz bardziej niestabilna. W dwa tysiące piątym roku musiał zamknąć Rancho Neverland z powodu rosnących długów. W tym samym roku został uniewinniony w głośnym procesie o molestowanie nieletnich, który ponownie wystawił jego życie osobiste i zachowanie na publiczny osąd. Pod koniec kariery siła gwiazdy Michaela Jacksona pozostawała równie urzekająca jak zawsze, mimo że jego osobiste problemy groziły przyćmieniem jego sztuki. W dwa tysiące dziewiątym roku król muzyki pop ogłosił serię koncertów w Londynie pod nazwą This Is It. Początkowo planowano tylko dziesięć występów, ale szybko przekształciły się one w pięćdziesiąt wyprzedanych koncertów, co było wyraźnym dowodem jego niezmiennej popularności. Jednak za kulisami Michael zmagał się z fizycznym i emocjonalnym napięciem. Nieustannie ćwiczył, doprowadzając swoje pięćdziesięcioletnie ciało do granic możliwości, by dostarczyć widowiskowe występy, jakich oczekiwali fani. Bliscy martwili się o jego zdrowie, ale Michael był zdeterminowany, by udowodnić, że wciąż ma w sobie tę magię, która uczyniła go legendą. Niestety Michael nigdy nie wyszedł na scenę. dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku, zaledwie kilka tygodni przed pierwszym koncertem, znaleziono go nieprzytomnego w jego rezydencji w Los Angeles. Pomimo desperackich prób ratunku, Michael został uznany za zmarłego w wieku pięćdziesięciu lat, co wstrząsnęło całym światem. Po jego śmierci dziedzictwo Michaela jako ikony kultury i muzycznego innowatora tylko się umocniło. Jego albumy ponownie wspięły się na szczyty list przebojów, a jego teledyski zebrały miliony wyświetleń. Film dokumentalny This Is It, pokazujący nagrania z prób, został ciepło przyjęty przez krytyków i fanów, dając im możliwość zobaczenia tej magii, która nigdy nie trafiła na scenę. Wpływ Michaela na popkulturę i przemysł muzyczny jest niezmierzony. Zburzył bariery rasowe, zrewolucjonizował teledyski i ustanowił nowe standardy dla występów na żywo. Jego unikalne połączenie popu, soulu i funku, a także oszałamiające ruchy taneczne i showmaństwo zainspirowały niezliczoną liczbę artystów w różnych gatunkach. Po śmierci Michaela Jacksona zaczęły krążyć dziwne plotki. Mówiono, że król muzyki pop potajemnie przeszedł na islam krótko przed śmiercią. Spekulacje te podsycane były różnymi dowodami, od doniesień o rzekomym zainteresowaniu Michaela islamem, po plotki, że widziano go w tradycyjnym muzułmańskim stroju.
Plotki te szybko rozprzestrzeniły się w mediach i mediach społecznościowych. Niektórzy twierdzili nawet, że Michael zmienił imię na Mikael. Inni wskazywali na jego przyjaźń z wpływowymi postaciami muzułmańskimi, takimi jak Cat Stevens, znany obecnie jako Yusuf Islam, jako dowód jego oddania wierze. Jednak bliscy Michaela szybko zaprzeczyli tym plotkom. Jego brat Jermaine, który sam przeszedł na islam w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, stwierdził, że Michael nigdy nie wypowiedział szahady islamskiego wyznania wiary. Inni członkowie rodziny utrzymywali, że choć Michael szanował wszystkie religie do końca życia, pozostał chrześcijaninem. Pomimo tych zaprzeczeń plotki nadal się rozprzestrzeniały. Podsycane były wywiadem z dwa tysiące dziesiątego roku z byłym ochroniarzem Michaela Mattem Fidesem, który twierdził, że piosenkarz rzeczywiście przeszedł na islam w dwa tysiące roku. Jednak słowom Fidesa nie uwierzyło wiele osób, które dobrze znały Michaela, a jego wiarygodność została podważona, gdy wygłosił szereg innych wątpliwych twierdzeń na temat życia osobistego piosenkarza. Jak w wielu innych aspektach życia Michaela Jacksona, prawda o jego rzekomym nawróceniu na islam pozostaje nieuchwytna. W sercu Forest Lawn Memorial Park w Glendale w Kalifornii znajduje się mauzoleum, które przechowuje dziedzictwo Michaela Jacksona. Król muzyki pop został pochowany tam trzeciego września dwa tysiące dziewiątego roku podczas zamkniętej ceremonii. Spoczywa w sekcji Holy Terrace w niedostępnym dla publiczności mauzoleum. Nawet po śmierci Michael pozostał zagadką. Jego bezimienny grobowiec, częściowo widoczny przez przyciemniane szkło, często jest ozdabiany kwiatami zostawianymi przez fanów. Przez ponad dekadę po pogrzebie grobowiec Michaela był zamknięty, a jego zawartość ukryta przed oczami ciekawskich. Fanów trzymano na dystans przez ochronę. W lipcu dwa tysiące dziesiątego roku ochrona została wzmocniona po aktach wandalizmu, gdy fani zostawiali na ścianach napisy takie jak „Niech marzenie żyje”. To tylko dodawało tajemniczości miejscu jego pochówku. Z biegiem lat tajemnica grobowca Michaela tylko się pogłębiała. Pojawiły się plotki, że grobowiec jest pusty, że ciało Michaela zostało skremowane lub potajemnie pochowane gdzie indziej. Niektórzy nawet sugerowali, że upozorował własną śmierć i ukrył się. Surowa ochrona i niedostępność mauzoleum tylko podsycały te spekulacje. W dziesiątą rocznicę śmierci Michaela w dwa tysiące dziewiętnastym roku zainteresowanie miejscem jego pochówku osiągnęło szczyt. Fani z całego świata przyjeżdżali do Forest Lawn, mając nadzieję choć przez chwilę zobaczyć grobowiec, ale pozostawał on zamknięty, a jego sekrety ukryte. Niektórzy uważają, że tajemnica wokół jego pochówku była celową próbą podtrzymania jego legendy, by król muzyki pop pozostał zagadkową postacią nawet po śmierci.
Inni widzą w tym odzwierciedlenie głębokiego bólu, który prześladował go przez całe życie. Tajemnica jego ostatniego spoczynku, podobnie jak jego życie, nadal fascynuje i dezorientuje, pozostawiając świat w zastanowieniu, co kryje się za przyciemnianym szkłem mauzoleum. W dzisiejszych czasach, gdy media społecznościowe dominują w krajobrazie kulturalnym, trudno wyobrazić sobie świat bez stałego dostępu do informacji. Ale na początku lat osiemdziesiątych, gdy Michael Jackson wspinał się na szczyt sławy, narzędzia, na których polegają współczesne gwiazdy, po prostu nie istniały. Nie było Twittera, Instagrama ani YouTube. Internet był jeszcze w powijakach. Mimo to Michael Jackson stał się globalną supergwiazdą, a jego muzyka i wizerunek dotarły do każdego zakątka planety. Sukces Michaela był wynikiem jego niesamowitego talentu i charyzmy, a także siły tradycyjnych mediów. Jego teledyski, które zrewolucjonizowały gatunek, były emitowane na M T V, docierając do milionów widzów. Jego występy na żywo z oszałamiającymi ruchami tanecznymi stały się legendarne. Jego albumy, które biły rekordy sprzedaży, były promowane dzięki sprytnemu marketingowi i poczcie pantoflowej. Ale być może najbardziej zdumiewającym aspektem globalnego uroku Michaela było to, jak przekraczał bariery językowe i kulturowe. Jego muzyka z jej zaraźliwymi melodiami i uniwersalnymi tematami miłości i autoekspresji rezonowała z publicznością na całym świecie. Jego tańce, łączące balet jazz i style uliczne, były wizualnym językiem zrozumiałym dla ludzi w każdym kraju. W dużej mierze Michael Jackson był prototypem współczesnej globalnej gwiazdy, osobowością, której wpływ wykraczał daleko poza granice jego ojczyzny. Utorował drogę przyszłym pokoleniom artystów, którzy będą wykorzystywać technologie i media społecznościowe do budowania swoich międzynarodowych fandomów. Ogromne podziękowania dla wszystkich, którzy obejrzeli ten odcinek. Wasze wsparcie, polubienia i subskrypcje są dla nas bardzo ważne. I nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, by zawsze być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami i nie przegapić naszych nowych filmów.